Zbliża się maj, który dla wielu wędkarzy jest początkiem sezonu spinningowego. Wiąże się to głównie z faktem, iż zaczyna się sezon na szczupaka, czyli króla wód. Jest to również miesiąc, kiedy to woda staje się znacznie cieplejsza, a słońce skłania ryby do wypłynięcia z zimowych kryjówek, a wędkarzy do wyjścia z domu.
Majówkę czas zacząć i tak jak lubię łowić ryby, tak w tych rybach nie lubię kilku rzeczy, to znaczy nie lubię wyścigów, nie lubię tłoku, nie lubię presji wędkarskiej. Dlatego dziś, kiedy wszyscy zaczynają sezon spinningowy i w sumie ja też za nim bardzo tęsknię, ale postanowiłem wybrać się na spławiczek i metodę. Zobaczymy, co tu zagra, wtedy będę myślał. Na razie jest ciepło i w sumie jeszcze nawet nie zanęciłem. Także widzimy się, jak coś się będzie działo.
Smaczne, prawda?
Dzień jest piękny, ale niekoniecznie wędkarsko. Złowiłem do tej pory jedną rybę. Metoda w ogóle się nie odzywa. Tak naprawdę raz się odezwała, jak wiatr mocniej zawiał. <laughs> A na spławiku co? Skróciłem przypon. Teraz zmieniłem haczyk na mniejszy, gdzie mieszczą się tylko dwie pinki. No i co? Będę kombinował dalej, ale zobaczę. Mam tą jedną rybę. Rzuciłem ją do siatki, ewentualnie mogę jeszcze rzucić ją na żywca, ale no nie wiem. Uła. Szaleństwo.
No i w sumie tak, chciałem odpocząć, ale od codziennego zgiełku, a nie od ryb. Nie pomagały nawet najbardziej wymyślne przynęty.
A pajęczy duch, którego dostałem na szczęście od syna, milczał jak zaklęty. Podobno wędkarstwo uczy cierpliwości, a więc wierzyłem, że gdzieś tam są ryby, które na mnie czekają. Lecz wszystko wskazywało na to, że to nie będzie ten dzień.
Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że przez ponad miesiąc nie będę mógł wyjść na ryby. Ale nie byłoby takiego dnia i takiej nocy, gdzie chociaż przez chwilę o tym bym nie pomyślał. Dobra. Mam zamiar tu się gdzieś zasadzić. Zaczynamy.
Taki mam plan, że chcę się jak najszybciej teraz rozpakować, póki jest jasno, bo później będzie ciężko coś znaleźć, chociaż mam oświetlenie. Rzucę od razu na rosówkę, albo będę łowił na spławik, ewentualnie założę świetlik. Jak będzie coś się działo z gruntu, wtedy dołożę drugą z gruntu i tak zostawię. No tak zostawię już na noc, żeby nie bawić się ze spławikiem, tylko usiądę sobie w samochodzie, będę czekał na brania na sygnalizatorach. Startuje rosuwa. Coś już jechało na rosówce. Czekam, bo na razie to było takie jedno szarpnięcie. Dobra, nie ma na co czekać, sprawdzam, co to było. Czy to już jest obżarte, czy nie. Przede mną jeszcze sporo godzin, także odpuszczę te pierwsze branie. Nic poważnego. Rosówka jest, ale lekko ściągnięta.
Znowu jakieś popukiwanie, ale czekam na coś bardziej zdecydowanego.
No i tak się tu urządziłem. Będę sobie siedział w moim mikrokamperku. Z tego pewnie też będzie jakiś odcinek, jak go zbudowałem. No a tam mam naprzeciwko wesele. Tu na wodzie, nie wiem, czy to będzie w ogóle widać, jest spławik ze świetlikiem, podrzuciłem go kukurydzą, a tam na rogu tych trzcinek leży rosówka. Także na rosówce już jakieś tam piki były. Była zdjęta po prostu z haka. Ledwo wisiała, tak jakby coś ściągnęło za samą rosówkę i zostawiło. Nie wiem, czy to po prostu była mała ryba, czy duża, czujna. Drugi raz rzuciłem, było już jakieś delikatne wskazanie, ale na razie cisza. Mniej więcej wiem, na jakiej linii tam rzucam, to będę przerzucał tą rosówkę. Nie wiem, co jakieś 40 minut, może co godzinę. No i chyba zaraz coś zjem, napiję się kawy i będę czekał.
Jest 25 po północy i kończą mi się rosówki. Ciągle mam jakieś pociągnięcia, poluzowania, ale zawsze jak ściągam, okazuje się, że na haku jest pusto. Teraz trochę, można powiedzieć, przyoszczędzę i zamiast jednej wielkiej rosówki dam z trzy takie czerwone pęczek. Mam nadzieję, że coś się w końcu ruszy. No, te drobne ryby faktycznie widać. No, całe jezioro jest w tych oczkach, chodzi, ale czemu to nie bierze?
Ale nieważne. Teraz zrobiłem to tak. Tu jest bombka, a żyłka leży sobie Tu tylko zahaczona delikatnie za marker. Kabłąk jest otwarty, także zero oporu. Jak tylko zacznie się coś ruszać, to wybiegnę. Dobra, gaszę światło, bo mnie muchy zjedzą. Coś tu się zaczęło dziać. Coś pociągnęło marker i na razie cisza. No ale chociaż być może, że to są po prostu obcierki ryb. Tyle tej drobnicy tutaj się spławia. Ale z drugiej strony coś obżera rosówki.
Za chwilę będzie godzina 3, no i nie mam dobrych wieści. Nie są to ryby takie, jak po jakie przyjechałem. Złowiłem kilka sztuk i to wszystko jest mniej więcej tej wielkości. No zdecydowanie to nie są ryby, po które przyjechałem, tym bardziej na noc. To wszystko złowiłem na spławik, a na grunt cały czas coś obżera rosówki, czerwone robaki, pojedyncze szarpnięcia, piki. No i niedługo będzie jasno. Mam nadzieję, że może wtedy coś się ruszy. Wesele trwa, jak słychać. A ja jestem trochę zmęczony. No i sam w sumie nie wiem, co powiedzieć. No spróbuję jeszcze jakoś odmienić ten los. Na razie jest kiepsko.
No to wygląda, że to będzie moja ostatnia godzina. Już może nawet nie cała. No, mimo że widać te ryby, no to jakoś nie żerują nawet o wczesnej porze. Nie wiem dlaczego. No, jeszcze jakiś mały pisklak mi wpłynie w żyłkę. Uciekaj, mały, żeby cię szczupak nie zjadł. No, takiego giganta też tu nie było. <laughs>
Nocka się kończy. No i jakiegoś tam super wyniku nie zrobiłem, ale zrobiłem chociaż to, co chciałem zrobić, czyli spędzić noc nad wodą. No, muszę przyznać, że to fajny taki klimat. Zupełnie inaczej jak takie wędkowanie za dnia. Trzeba się inaczej trochę przygotować. Zresztą każdy, kto łowił w nocy, to wie, o czym mówię. No i to był mój ostatni rzut. Trzeba wracać do domu, odpocząć i myśleć, gdzie tu ruszyć na ryby. To był mój ostatni rzut. Tam super wyniku nie zrobiłem. No i nie mam dobrych wieści. No spróbuję jeszcze jakoś odmienić ten los. Na szczęście to był tylko zły sen.